Cześć, to Radek Pogoda. Witajcie w Pogodnych Szortach. Zwykle w szortach poruszamy tematy niecodzienne, to znaczy takie, które nie są reakcją na coś, co wydarzyło się w danym momencie, w danym czasie na polskim rynku politycznym czy na polskim rynku gospodarczym. Natomiast są takie dni, że naprawdę klękajcie narody, nawet mi ściąga trampki przez głowę. To, co się dzisiaj wydarzyło, tak naprawdę to, co wydarzyło się wczoraj, to jest już pewnego rodzaju kuriozum. Ja naprawdę kupę lat żyję na tej ziemi, myślałem, że niczym mnie już polscy rządzący nie zaskoczą, że niczym już chłopcy z PiSu nie wywołają na mojej twarzy wyrazu totalnego zdziwienia, no ale to, co się udało zrobić na ulicy Świętokrzyskiej, to naprawdę jest hardcore. Cóż się stało? Po konferencji prasowej prezesa NBP, pana Glapińskiego, na ścianie głównej, czy właściwie na ścianie bocznej tak naprawdę budynku NBP, budynku Narodowego Banku Polskiego, pojawił się jebutny banerek. Banerek ten widzicie na ekranie, ale ci, którzy słuchają na Spotify'u, muszę go przeczytać. Zresztą myślę, że dla tych osób, które widzą to na ekranach swoich telefonów czy komputerów, treść jest tak kosmiczna, że pewnie chcielibyście naprawdę, żebym to przeczytał, abyście mogli wszyscy uwierzyć, że nie śnimy. Baner ten pokazuje mianowicie, jakie są główne przyczyny inflacji w Polsce. No, przyczyną numer jeden według chłopców z NBP jest agresja rosyjska na Ukrainie, a według przyczyną numer dwa jest pandemia i jej skutki. Oprócz tego na banerze tym po prawej stronie pięknie wypisana jest sentencja, która mocno wiąże się z aktualnie procedowaną ustawą sejmową. Sentencja ta brzmi: obciążanie NBP i rządu winą za wysoką inflację to narracja Kremla. Pomijając już formę językową, pomijając parę detali, które się tutaj znajdują i oczywisty idiotyzm całego tego przesłania, co jest bardzo ważne, tego banera nie wymyśliła jakaś panienka w dziale marketingu siedząca za sześcioma szafami gdzieś tam daleko, gdzie pająki nie dochodzą i gdzie słońce nie dociera. Ten baner to de facto prawie cytat z tego, co na konferencji prasowej powiedział właśnie Glapiński. Glapiński powiedział otwarcie, że narracja, że to błędy rządu doprowadziły do inflacji, to narracja Rosji. Powiedział dodatkowo, że jeśli ktoś chce protestować przeciwko inflacji, to niech idzie pod ambasadę Rosji, a jeśli uważa, że pandemia narodziła się w Chinach, to też pod ambasadę Chin. To jest cytat, to są słowa prezesa NBP, człowieka, który zarządza teoretycznie, a przynajmniej stoi na czele tej instytucji, która ma absolutnie kluczowe znaczenie dla funkcjonowania naszego państwa, dla funkcjonowania naszej gospodarki. Glapiński twierdzi, że to wszystko to bzdury, to demagogia, bo przyczyny wysokiej inflacji na całym świecie są dwa, jest to pandemia i agresja Rosji na Ukrainę. I ten dokładnie tekst, oczywiście trochę przeformatowany i dopasowany do formuły banera, został właśnie na tym banerze wyświetlony.
Powiem wam tak, naprawdę wiele rzeczy w życiu już widziałem, wiele tematów <laughs> w moje ręce trafiło przez te wszystkie lata, przez ten cały czas, ale to już jest poziom abstrakcji, to już jest poziom kretynizmu, to już jest poziom określenia tak naprawdę swojej grupy od wyborców, który absolutnie zabija, który absolutnie przekracza wszelkie normy. Bo wystarczy spojrzeć na podstawowe dane, wystarczy spojrzeć na podstawowe informacje i nagle okazuje się to, co rozumieją i wiedzą wszyscy normalnie myślący ludzie. Inflacja jest wynikiem dodruku pieniądza, masowego dodruku pieniądza, który w momencie uruchomienia działań covidowych czy około pandemicznych nastąpił praktycznie na całym świecie. Tu oczywiście rekordzistą są Stany Zjednoczone, które swój dodruk, czy tam powiedzmy swoją emisję pieniądza M3 podniosły o ponad 25%. Na wykresach widać, że Stany Zjednoczone absolutnie przebijają zdecydowaną większość gospodarek światowych, zdecydowaną większość krajów na świecie. Zaraz za nimi, czy tam w sporym odległości, ale jednak za nimi jest Francja. Chwilę później mamy całą strefę euro, bo przecież Europejski Bank Centralny drukował euro jak szalone. Tu oczywiście mamy Hiszpanię, mamy Niemcy, mamy kilka innych krajów. Natomiast na całej tej liście widać jedno, że w końcówce roku 2022, kiedy już tak naprawdę te najgroźniejsze dla gospodarki sprawy związane z lockdownami pandemicznymi, z blokowaniem biznesu, z blokowaniem transportu następowały, w połowie 2022 roku większość krajów kładła już nogę na hamulcu, spowalniało tą emisję pieniądza po to, żeby inflację jakoś utrzymać w ryzach. No u nas to nie nastąpiło. U nas mimo chwilowego zejścia właśnie gdzieś tam w kwietniu, maju roku 22, zaraz później ze względu na potrzeby bieżące, ze względu na to, że trzeba jakoś pokrywać dziurę finansów publicznych, dodruk pieniądza natychmiast ruszył. W roku 23 nie tylko się nie zatrzymał, ale jest wręcz przyspieszany. No a po tym, co usłyszeliśmy z ust prezesa o podniesieniu wartości 500 plus na 800 plus, po tych dodatkowych pieniądzach, które będą w ramach kampanii wyborczej wyciągane z naszych kieszeni przez dług, który będziemy spłacali my sami, nasze dzieci i nasze wnuki, a pewnie jeszcze 2 czy 3 pokolenia w dół drogi. Przez to wszystko Polska naprawdę jest na bardzo niebezpiecznym kursie, na kursie, który, tak jak ostatnio omawialiśmy, jest dość mocno przypomina kurs Argentyny, Wenezueli czy paru innych krajów na świecie. Przerażające jest w tym wszystkim jedno. To, że drukują pieniądze oczywiście, bo to dług, którego będziemy musieli, brzydko mówiąc, rozliczyć się my wszyscy, obywatele, którzy na ten cały burdel muszą zapracować, ale przerażające jest to, że taki baner się pojawił. Świadczy to o dwóch rzeczach. Przede wszystkim o tym, że nasi rządzący albo dość frywolnie podchodzą do komunikatów, które wysyłają w rynek, to znaczy, że po prostu nie boją się niczego, nie boją się żadnej reakcji, nie boją się żadnych opisów i tak dalej, albo niestety o tym, że zrobili badania, które pokazały, że dla większości obywateli, dla większości ludzi, którzy mają czynne prawa wyborcze, które na jesieni pójdą do urn, które na jesieni pójdą głosować, Taka informacja będzie wystarczająco dobra, żeby potraktowali ją jako prawdziwą, żeby potraktowali ją jako coś, co faktycznie jest jakimś opowiedzeniem prawdy. I to jest ta lewa strona, czyli przyczyny inflacji to oczywiście dodruk rozpoczęty w czasie walki Dawidowej, kiedy po prostu zablokowywano gospodarkę, kiedy blokowano możliwość normalnego prowadzenia biznesów i wypłacano ogromne kwoty pieniędzy dla tych, którzy ich potrzebują, których biznesy faktycznie stanęły na krawędzi upadku i dla tych, którzy jej nie potrzebują. Ja sam znam, słyszałem wiele historii o tym, jak to firmy pieniądze otrzymane w ramach tarczy covidowej przeznaczyły je na wpłaty wstępne do BM-ek, na różnego rodzaju działalność niekoniecznie związaną z ratowaniem statusu tych firm w związku z zagrożeniem epidemiologicznym, czy w związku z zagrożeniem gospodarczym wynikającym z zamknięć generowanych pod hasłem właśnie epidemii. Ale to jest temat na inną bajkę. Ogromna ilość pieniędzy dodrukowywanych na ukraińskich uchodźców, na sprzęt, który kupujemy i przekazujemy bezpłatnie Ukrainie, to jest temat na jeszcze inną rozmowę, pewnie nawet nie ze mną, bo ja od tych tematów staram się być jak najdalej. Natomiast na tym banerze mnie dużo bardziej przeraża ta druga część, ta strona prawa. Strona prawa, czyli informacja o tym, że obciążanie NBP, obciążanie rządu winą za to, że ta inflacja jest tak wysoka, że to jest ta narracja Kremla, niestety bardzo mocno mi się skleja z tym, że w dniach od 24 do 26 maja Sejm nasz, polski Sejm zaplanował procedowanie ustawy, w której mówi się o tym, że wszelkie działania, które można domniemywać, że służą za propagandę rosyjską, to będą działania, które będą uruchamiały spiralę przemocy, które będą uruchamiały spiralę konsekwencji dla autorów. Efekt jest więc taki, że te planowane zmiany w konstytucji, planowane zmiany w ustawach mogą sprawić, że ktokolwiek będzie przed wyborami pokazywał wyniki finansowe Polski, pokazywał właśnie wyniki związane z M3, wskaźnikiem, który pokazuje ilość pieniędzy wypuszczanych przez Narodowy Bank Polski na rynek, że każda z takich osób, między innymi ja, będzie traktowana jako ktoś, kto właśnie jest częścią tej narracji Kremla. Będą te osoby ścigane, będą te kanały likwidowane, będą te osoby wyciągane w tym momencie za uszy i pociągane do odpowiedzialności, mimo tego, że mówią prawdę, mimo tego, że mówią o faktach. Zobaczymy, jak będzie. Mam tylko cichą nadzieję, że ten elektorat, nie tylko pisowski, ale w ogóle polski wyborca, po tym, co widział w czasach covidowych przez lata 2020-2022, po tym, jak w ciągu jednego dnia zakończył się temat najgroźniejszej choroby świata i zaczął się nowy temat, po tym, jak eksperci od wirusologii natychmiast stali się ekspertami od działań wojennych, od sprzętu wojskowego, od taktyki, od strategii, że po tym wszystkim przynajmniej części z nas otworzyły się oczy, przynajmniej część z nas pieprznęła ręką w stół i powiedziała dosyć.
Dosyć, trzeba zacząć myśleć samodzielnie, bo to, co wylewają na nas z mediów, czy tutaj, tak jak tutaj z elewacji budynków, to już po prostu o pomstę do nieba woła. Tyle przemyśleń. Spójrzcie sobie na ten banerek i jeśli znajdziecie coś takiego w przyszłości, w czasie tego dochodzenia do wyborów, a myślę, że patrząc na jakość ludzi z PiSu, z partii rządzącej, można się spodziewać nie mniejszych, nie mniej zabawnych kwiatków. Jeśli takie rzeczy w przyszłości zobaczycie, to nawet jeśli nie będzie już mniej mojego kanału, pokazujcie to swoim znajomym, pokazujcie to swoim przyjaciołom, bo naprawdę ten poziom skretynienia, ten poziom chamstwa, propagandy, która dzisiaj wylewa się na nas, to już jest przegięcie pałki. Miłego dnia, Radek Pogoda, Pogodne Szorty. Cześć.